Cześć, nazywam się Klaudia, jestem dietetykiem i dziś omówimy sobie, jak powinna wyglądać dieta przy PCOS-ie. Jeden filmik podzielę na dwie części. Dzisiaj poruszę temat diety w kontekście osób z nadwagą bądź otyłością, natomiast oddzielny film nagram dla osób, które mają prawidłową masę ciała lub zbyt niską masę ciała, ponieważ mimo, że tutaj główne zasady są podobne, to kilka kwestii się różni i pomyślałam, że takie dwa oddzielne filmy będą dla Was pomocne. Zakładam, że jeżeli tutaj jesteście, wiecie, czym jest PCOS, dlatego ja już skupię się na tym, jak powinna wyglądać dieta. A dieta jest tutaj naprawdę bardzo ważna i jest podstawowym elementem terapii, dlatego naprawdę zachęcam Was, by o to zadbać. Takimi trzema głównymi elementami diety są deficyt kaloryczny, niski indeks, niski ładunek glikemiczny diety oraz antyoksydanty. Jeśli chodzi o deficyt, no to on oczywiście pozwoli nam wrócić do prawidłowej masy ciała, pozwoli nam stracić tę nadmierną tkankę tłuszczową. Natomiast to, na co chciałabym Was uczulić, to unikanie takich nadmiernie restrykcyjnych, bardzo niskokalorycznych diet. A to dlatego, że mimo, że one faktycznie fajnie nam tutaj działają, bo w krótkim czasie pozwalają nam pozbyć się tej tkanki tłuszczowej, no to niestety nie odbywają się bez skutków. Tymi skutkami są właśnie negatywny wpływ na układ hormonalny, który i tak już tutaj jest zaburzony. Są niedobory, ponieważ w takich niskich kalorycznościach nie jesteśmy w stanie dostarczyć sobie wszystkich wartości odżywczych, których potrzebujemy, a ta dieta przy PCOS powinna być odżywcza. No i trzecia kwestia, że przy takiej bardzo restrykcyjnej diecie, krótkotrwałej diecie, my nie uczymy się nowych nawyków żywieniowych, a one są tutaj podstawą, bo tak naprawdę nawet po tym okresie redukcji te zasady, które wprowadzamy, powinny zostać z nami przez całe życie. Dlatego właśnie skupiamy się na takim długofalowym procesie, na spokojnej redukcji masy ciała, idącej w parze ze zmianą myślenia, ze zmianą odżywiania się, które zostaną już z nami na dłużej. Druga kwestia to niski indeks i ładunek glikemiczny diety, które mówią nam o tym, jak zjedzony produkt wpływa nam na wzrost glukozy we krwi. Czy jest przy wysokim indeksie jest on taki nagły i później nagle spada, natomiast przy niskim wzrasta on stopniowo i utrzymuje się na takim w miarę stałym poziomie. Ja Wam tutaj w opisie podlinkuję stronę z tabelami, które zawierają właśnie te produkty podzielone pod względem niskiego, średniego i wysokiego indeksu glikemicznego. I w diecie doradzałabym właśnie opierać się głównie na tych o niskim i średnim indeksie glikemicznym. Natomiast pamiętajcie, że to nie jest jedyny wyznacznik, ponieważ nie zawsze, jeżeli zjemy produkt o wysokim indeksie glikemicznym, on negatywnie wpłynie na naszą glikemię poposiłkową. Jeżeli w tej porcji, którą zjadamy, będzie mało węglowodanów, no to one nie odbiją się dużym echem na naszym organizmie.
Dlatego zamiast skupiania się na indeksie i ładunku glikemicznym, warto po prostu zastosować kilka takich zasad w komponowaniu i planowaniu posiłków. Przede wszystkim staramy się opierać naszą dietę o produkty pełnoziarniste, takie, czyli chleb na przykład niejasny, a razowy, makaron niebiały, a pełnoziarnisty. Dodatkowo używamy kaszę, szczególnie te kasze gruboziarniste, jak na przykład kasza gryczana. Owoce jak najbardziej mogą występować w diecie, natomiast warto właśnie jeść je w całości razem ze skórką, na ile jest to możliwe, a nie w postaci na przykład soków. Jeżeli na przekąskę właśnie chcemy zjeść jabłko, no to zjadamy je w całości i dodajemy do tego orzechy lub nasiona. To tyczy się również komponowania innych posiłków. Zawsze obok węglowodanów powinny występować źródła białka i tłuszcze. Dlatego zamiast skupiania się tylko na indeksie i ładunku glikemicznym poszczególnych produktów, warto jest zadbać o prawidłowe komponowanie posiłków. I jak to zrobić? Mamy tutaj takich kilka zasad. Po pierwsze, staramy się stosować głównie produkty pełnoziarniste, czyli zamiast jasnego pieczywa pieczywo razowe, zamiast białego makaronu makaron pełnoziarnisty. Używamy także kasz, szczególnie tych kasz gruboziarnistych, jak na przykład kasza gryczana. Jeżeli jemy warzywa, to najlepiej jemy je w miarę możliwości ze skórką, w miarę możliwości w takiej postaci stałej i nie poddane obróbce termicznej. Jeżeli je poddajemy obróbce termicznej, warto, żeby one były tak ugotowane al dente, to samo tyczy się właśnie na przykład kasz i makaronów, a nie rozgotowane. Owoce. Oczywiście owoce mogą występować w naszej diecie i nawet powinny. Natomiast jeżeli chcemy na przykład na przekąskę zjeść sobie jabłko, no to jemy je w całości, jemy je ze skórką, a nie w postaci soku jabłkowego. Dodatkowo nie jemy go samego, ale dodajemy do tego nasiona lub pestki lub orzechy. Generalnie planując sobie posiłki, zawsze dbamy o to, żeby obok węglowodanów występowały również źródła białka i tłuszczy. Jeżeli jesteśmy już tutaj właśnie przy białkach i przy tłuszczach, powiem też o nich kilka słów. Jeśli chodzi o białko, warto jest zminimalizować lub po prostu zmniejszyć udział białka zwierzęcego na rzecz roślinnego. To znaczy włączamy źródła białka roślinnego takie jak strączki, czyli fasola, ciecierzyca, soczewica. Natomiast zmniejszamy porcję zjadanego mięsa i zmniejszamy ilość zjadanego nabiału. Jeśli chodzi o nabiał, to najlepiej zostawić sobie w diecie produkty fermentowane, czyli jogurty, kefiry, natomiast zrezygnować z mleka i z pełnotłustych serów żółtych. I tutaj właśnie przechodzimy do tłuszczy, ponieważ jeśli chodzi o tłuszcze, sytuacja wygląda podobnie. Staramy się zmniejszyć te pochodzenia zwierzęcego, a zwiększyć te pochodzenia roślinnego. To znaczy właśnie zamiast takich serów żółtych, które zawierają sporo tłuszczu, Staramy się jeść orzechy, nasiona, pestki, dobrej jakości oleje roślinne, na przykład tutaj fajnie sprawdza się olej z wiesiołka, który ma super działanie przeciwzapalne. Może to być też na przykład olej lniany, olej z orzechów włoskich. No i ryby, które będą zarówno źródłem białka, jak i te pełnotłuste ryby morskie będą źródłem tłuszczy nienasyconych omega-3, które również są bardzo ważne. Natomiast wracając do tego indeksu glikemicznego diety, jest grupa produktów, z których na pewno radziłabym zrezygnować i są to wszelkie słodzone napoje, wszelkie słodycze, słodzone cukrem, słodzone syropem glukozowo-fruktozowym. One w żaden sposób nie będą nam tutaj pozytywnie wpływały na nasz organizm. Nie oznacza to jednak, że mamy pożegnać się ze słodkim smakiem. Możemy wybierać takie lepszej jakości słodycze, słodzone ksylitolem. Możemy przygotowywać je samodzielnie, różnego rodzaju właśnie ciasteczka owsiane, ciasteczka na bazie ciecierzycy lub białej fasoli, na przykład z masłem orzechowym i słodzone ksylitolem, które są naprawdę pyszne i w ogóle tam nie martwcie się, nie czuć tego, że są na przykład właśnie z ciecierzycą. Mogą to być właśnie jakieś serniki, serniki wegańskie, takie przygotowywane samodzielnie w domu, również słodzone ksylitolem bądź erytrolem, który nie wpływa nam negatywnie na poziom glukozy we krwi. Ewentualnie możemy też skusić się na przykład na batony na bazie suszonych owoców i orzechów lub nasion. Oczywiście same w sobie owoce suszone nie mają niskiego indeksu glikemicznego, zdecydowanie, natomiast w połączeniu z tymi orzechami i nasionami będą stanowiły znacznie lepszy wybór i będą fajną przekąską. I trzecia kwestia, o której wspomniałam, czyli antyoksydanty. Ponieważ PCOS wiąże się ze stanem zapalnym w organizmie, który jest nasilany przez nadmierną tkankę tłuszczową, przez nierównowagę hormonalną, przez wysoki poziom glukozy i insuliny we krwi. Dlatego powinniśmy tutaj dostarczać jak najwięcej antyoksydantów razem z dietą. I jak to zrobić? Taka najprostsza zasada to dołączanie do każdego posiłku owoców lub warzyw w różnych kolorach, czyli żółte, pomarańczowe, czerwone, zielone, fioletowe. Oczywiście wiadomo, ciężko jest zebrać całą tęczę w ciągu jednego dnia, natomiast tak, żeby w skali tygodnia po prostu naprawdę była ta dieta i te produkty wybierane przez nas pod względem kolorystycznym zróżnicowane. I dlaczego? Ponieważ te barwniki występujące w owocach i warzywach mają właśnie działanie antyoksydacyjne i pochodzą z różnych grup. Działania antyoksydacyjne mają również witaminy i składniki mineralne. Natomiast jeżeli ta dieta będzie, tak jak mówiłam, składała się z nieprzetworzonych produktów, będzie zróżnicowana, będzie zawierała pełnoziarniste produkty zbożowe, będzie zawierała strączki, będzie zawierała owoce i warzywa, to sobie dostarczymy tych składników bez problemu. Na to, na co na pewno trzeba zwrócić uwagę, ze względu na to, że ograniczamy ilość spożywanego nabiału, to wapń. Ponieważ właśnie wapń najlepiej przyswajalny jest i w największych ilościach występuje właśnie w nabiale. Dlatego na to zwróćcie uwagę. Ewentualnie można wspomagać się wodami wysoko zmineralizowanymi, które są bardzo dobrym źródłem wapnia, albo po prostu suplementem. Znaczenie będzie miała tutaj też obróbka termiczna, która w miarę możliwości powinna być jak najkrótsza, żeby te produkty nie były przypalone, nie były rozgotowane.
Unikamy długiego smażenia, ewentualnie właśnie takie krótkie smażenie, pieczenie czy gotowanie. Jeszcze takie inne dodatki, które już nie stanowią bazy naszej diety, ale występujące na co dzień w naszych posiłkach będą w długofalowy sposób wpływały korzystnie na nasz organizm. To na przykład imbir, który możemy stosować jako przyprawę, dodawać do herbat, naparów, do lemoniady. To cynamon, który również możemy stosować jako przyprawę. To zielona herbata i mięta, które możemy wypijać, które będą nam działały i antyoksydacyjnie, i będą wpływały na zmniejszenie androgenów. To majeranek, który również możemy albo pić w formie naparu, albo stosować jako przyprawę do posiłków. Tutaj też, jeśli chodzi o przyprawianie, warto właśnie korzystać z całej gamy ziół suszonych, do których mamy dostęp, suszonych lub świeżych, natomiast ograniczyć sól oraz wszelkie właśnie takie mieszanki przyprawowe, w których bardzo często głównym składnikiem jest sól lub do których dodawany jest glutaminian sodu. Także z tego staramy się zrezygnować, to staramy się ograniczyć do minimum, bo wiadomo, też nie eliminujemy całkowicie z diety soli, ona zawsze gdzieś tam będzie. Natomiast właśnie tą bazę przyprawową powinny stanowić różnorodne zioła. A tak poza dietą bardzo ważny też czynnik to aktywność fizyczna, która będzie nam również zwiększała tę wrażliwość na insulinę, będzie nam tutaj pozytywnie działała na spalanie tkanki tłuszczowej. Natomiast ja nie jestem tutaj zwolenniczką takich intensywnych treningów. Ja po prostu polecam to, żeby zacząć się ruszać tak na co dzień. Czyli na przykład spacery, jazda na rowerze, taniec w domu, poranna czy wieczorna taka nawet 20-minutowa joga. I tak właśnie te 15-20 minut dziennie lub 3 razy w tygodniu po 30 minut spacer, coraz bardziej intensywny, być może później przeradzający się w trucht. Tak jak będzie Wam to, tak jak Wam się to uda rozwinąć, natomiast stopniowo. Nie zaczynamy od razu od intensywnych treningów, tylko przyzwyczajamy ciało do tego, że zaczynamy się ruszać, dajemy mu znak, idą zmiany, no i stopniowo, stopniowo zwiększamy ilość i intensywność tej aktywności. To by było na tyle. Te zasady, które Wam przedstawiłam, to są takie ogólne zasady, o które warto zadbać i których wprowadzenie na pewno wpłynie pozytywnie na Wasze objawy. Natomiast też wiele kwestii pozostaje tutaj indywidualnych, ponieważ troszeczkę inna jest sytuacja, gdy mamy do czynienia z nadwagą, a inna, gdy mamy do czynienia z zaawansowaną otyłością. Różnica też będzie w przypadku, gdy mamy delikatnie podwyższony poziom insuliny, a gdy będziemy mieli już zaawansowaną insulinooporność. Troszeczkę inaczej też tutaj planujemy to wszystko, jeżeli chcemy zajść w najbliższym czasie w ciążę, a inaczej, gdy po prostu na razie o tym nie myślimy, zależy nam tylko na wyrównaniu kwestii zdrowotnych. Inna też tutaj będzie troszeczkę suplementacja, także niektóre kwestie pozostają indywidualne, ale te ogólne zasady są wspólne.
Ja tutaj właśnie zalecam porozmawiać też z lekarzem, omówić to, jak bardzo, z jakim natężeniem problemu mamy do czynienia. Być może właśnie też w niektórych przypadkach warto byłoby skonsultować się z dietetykiem i dopasować indywidualnie do Waszych potrzeb właśnie chociażby rozkład makroskładników w ciągu dnia, tą kaloryczność, właśnie takie kwestie planowania posiłków. Natomiast, tak jak mówię, w wielu przypadkach również te podstawowe zmiany, które wprowadzicie, odbiją się pozytywnym echem na tym, jak będzie funkcjonował Wasz organizm. Także życzę Wam powodzenia. Jeżeli Wam się filmik podobał, dajcie łapkę w górę, dajcie mi znać. Jeżeli macie jakieś pytania, oczywiście piszcie tutaj lub na Instagramie, postaram się odpowiedzieć. I do zobaczenia w kolejnym filmie. Trzymajcie się ciepło, pa!